There are topics people don't talk much about, but infertility and miscarriage are a prevalent and painful secret many families carry.
Pewnych tematów unikamy. Niepłodność i poronienia to bolesne sekrety wielu rodzin.
Dziś w rozmowach o rodzinie poznamy bardzo osobistą historię trudnej drogi do macierzyństwa.
Today on Real Family Talk, we're breaking the silence as one woman shares her difficult journey to motherhood. Join us.
Zapraszamy.
Season Cromwell knows firsthand what it's like to experience infertility and miscarriage.
Susan Cromwell osobiście doświadczyła niepłodności i poronień, ale zamiast trzymać to ciężkie doświadczenie w tajemnicy, postanowiła podzielić się nim z rodziną, z przyjaciółmi i w mediach społecznościowych.
But rather than keep her difficult experience a secret, she's chosen to share her story on social media and with friends and family.
And today, we're thankful that Season, a wife, mother, and co-host of the program Let's Pray, which airs each week on Hope Channel, is here to share her story with us.
Cieszymy się, że jest z nami żona i matka, która współprowadzi nadawany w telewizji Hope Channel program Let's Pray.
Welcome, Season.
Thanks so much for having me, you guys.
Dziękuję za zaproszenie.
I'm really just so glad to be here.
Miło mi, że mogę z wami być.
We're so excited to have you, and you have such a powerful story about this.
Twoja historia bardzo mnie poruszyła.
And so tell us a little bit about your experience with infertility and miscarriage.
Opowiedz nam o swoich przeżyciach związanych z niepłodnością i poronieniami.
Sure, sure.
Chociaż nie ma ze mną męża, to pragnę podkreślić, że ten cały proces to praca zespołowa.
Um, and although my husband's not here with me today, it really is a team sport, uh, this whole process.
Przez pewien czas
Amen.
Absolutely.
staraliśmy się o dziecko, ale bezskutecznie.
Um, and I just, um, just the, the, the statistics or the, the numbers, I guess. So we tried for a little while to get pregnant.
Ze względu na nasz wiek po sześciu miesiącach zostaliśmy objęci opieką medyczną.
They moved us because of our age, uh, moved us straight over to, uh, infertility care after about six months.
And do you mind sharing
So
Ile miałaś wtedy lat, jeśli
what your
not at
mogę
age was at that
all.
zapytać?
time?
At that time, I was thirty-seven.
trzydzieści siedem. Teraz mam czterdzieści trzy lata.
Okay.
Um, I am forty-three now. And so it's, it's been quite a journey.
Czyli minęło sporo czasu.
Right.
Um, so during that time, you know, we tried a little bit.
Ze względu na nasz wiek i dłuższy okres podejmowania prób objęto nas opieką medyczną.
They said, okay, your age plus, um, you know, the time length, we'll move you right, o-, right over.
Najpierw przeszliśmy trzy cykle inseminacji domacicznej.
Um, at that point, they put us through, um, three I U Is and
Co to znaczy?
Tell us what I U Is are.
you got it, you got it.
Już
So
<laughs>
tłumaczę.
three I U Is. So what I like to say is with the difference between I U I and I V F, I U I, everybody meets up inside the pool.
W tym przypadku spotkanie, że tak powiem, następuje wewnątrz ciała kobiety, a zapłodnienie pozaustrojowe odbywa się w warunkach
Okay.
Okay. In I V F, everybody meets and becomes friends outside of the pool, and then they put everybody in.
laboratoryjnych. A później zarodek zostaje przeniesiony do układu rozrodczego kobiety.
Okay.
Does that make sense?
Yes, it does.
Upraszczam, bo nie jestem lekarzem.
So, uh, just without being too technical, because, I mean, goodness sakes, I'm not the doctor. Um, so we did three I U Is.
Więc przeszliśmy trzy nieskuteczne zabiegi inseminacji.
They were not successful.
To były bardzo trudne doświadczenia.
Um, and although I'll s-, kind of skip over it, that was painful during that time.
Później skorzystaliśmy z metody in vitro, z tak zwanego świeżego cyklu.
It was very hard. Um, but then we moved into I V F and we did what they call a fresh cycle. So what that means quickly is that they'll stimulate the ovaries, retrieve the eggs, and then they do, um, all the science stuff outside of the pool, and then they'll do an embryo transfer.
Po stymulacji hormonalnej jajników pobiera się komórki jajowe. Po ich zapłodnieniu w warunkach laboratoryjnych następuje transfer zarodka świeżego, czyli niemrożonego.
That's a fresh cycle.
From that, we produced quite a few embryos, praise God,
W wyniku tego procesu uzyskaliśmy sporo
We're
because at my
zarodków.
talking about
age,
To były twoje zarodki.
your
Tak, moje i mojego męża.
mine and my husband's, and thank you for that specification, because there are so many different
Dziękuję, że o tym wspomniałeś, bo istnieją różne metody zapłodnienia
Ways in which people do
variations.
pozaustrojowego.
this, right?
Um, and I do wanna say just right out of the gate, I am not the face for fertility and miscarriage.
Od razu zaznaczę, że nie wypowiadam się w imieniu wszystkich osób cierpiących na bezpłodność.
I represent one story, and as many people as there are, there's that many different scenarios going on.
Dzielę się tylko swoją historią. Każdy ma swoją drogę.
Absolutely.
And so I just, um, of course, I can only speak from my frame of reference, but we did end up doing a, a fresh cycle, and then we, um, froze multiple embryos.
O bezpłodności i poronieniach mogę mówić tylko z własnej perspektywy. Więc najpierw mieliśmy cykl świeży, ale zamroziliśmy też kilka zarodków.
And then at that point, we transferred two frozen, we took a break, and we transferred two uh, frozen embryos, and that produced our son, Gideon.
Po pewnej przerwie dokonaliśmy transferu dwóch zamrożonych zarodków i tak narodził się nasz syn
Uh, the Father blessed us with our wonderful boy.
Gedeon. Nasz ojciec ubłogosławił nas pięknym chłopcem, który ma teraz trzy
He's three years old now.
Wonderful. And what a great name.
lata.
I love that name.
Piękne imię.
Yes, and he is our little mighty man.
But I wanted to ask, how long did it take from the time you started this process until Gideon appeared?
Ile czasu minęło od momentu zapoczątkowania tego procesu do narodzin Gedeona?
Multiple years, multiple
Kilka lat.
Multiple years.
Right. And I
years, yes.
To bardzo ważne, bo opowiedzenie tego zajmuje kilka chwil, więc komuś może się wydawać, że to się stało od tak.
think that's very important because as you tell your story, we only have a few moments. So it seems like, oh, okay, this just happened.
Right.
But there was there was a lot of, there were many ups and
Ale ten proces to wzloty i upadki.
Times in
downs while you were going through this.
Mówię o tym w telegraficznym skrócie, ale każdemu cyklowi towarzyszą ogromne nadzieje, a później...
between, and like I said, we were kind of glazing through the facts, but every cycle you get all that hope and all that, and then you just, and I remember every time going, okay, okay, it's negative, and feeling like I could handle it okay.
Po każdej nieudanej próbie mówiłam w porządku. Myślałam, że sobie poradzę, ale mniej więcej po dwunastu godzinach załamywałam się, co oczywiście w takiej sytuacji było
And then within about twelve hours, I would I'd fall apart. I'd have a hard time, of course, because
Yes.
zrozumiałe.
there's so much involved.
So talk to us about
And
Jak radziłaś sobie z rozczarowaniem?
how you managed the disappointment, because the, you know, the
mm-hmm.
Rodziny, które nie mogą mieć dzieci, wiążą ogromne nadzieje z różnymi metodami leczenia niepłodności, ale wiele prób jest
whole notion of I V F or I U I brings with it so much hope for families who are looking to have a chil- child and they've not been able to.
Yes.
And then you go through the down cycle, as you're
nieudanych. Jak radzić sobie z rozczarowaniem?
Yes.
saying, and you know, you would feel so disappointed. How did you manage that and how did you handle it?
Well, you know, and everybody handles it differently, but for me personally, um, these rounds before Gideon was the Father refining my responses.
Każdy podchodzi do tego inaczej. Jeśli chodzi o mnie, to zanim pojawił się Gideon, nasz ojciec temperował moje reakcje. Było mi bardzo ciężko.
Um, and so I had a very difficult time.
Przez całe życie byłam osobą wysoko kreatywną.
I'm, I've been a very reactive person my whole life.
You said the Father,
Mówiąc o ojcu,
The Father in heaven,
you're talking
masz na myśli Boga?
God the Father,
about God. Yes, of course.
Tak, Boga Ojca.
yes, the Father God.
Yeah.
Zawsze reagowałam na wszystko żywiołowo.
Um, I've always been a very reactive person, lots of emotion, lots of feeling, which is perfectly fine.
Towarzyszyły mi silne emocje. I to jest w porządku.
The Lord can handle whatever we've got.
Bóg jest w stanie sobie z nimi poradzić.
But um, I think throughout the process, it was a refining for me.
Podczas tego procesu Bóg szlifował mój temperament. Jak sobie radziłam?
So uh, sobbing, um,
Często płakałam.
Czy byłaś zła na Boga?
Were you ever angry at God?
Tak.
absolutely angry.
Co wtedy mówiłaś?
What did you say to him?
I told him, I said, I'm so angry.
Wiem, że wciąż mnie kochasz, ale odczuwam gniew.
And, you know, whether that's right or wrong, I know that you still love me, but I am, I'm so angry.
Kiedyś siedząc u szczytu schodów, zanosiłam się od płaczu, biłam się z myślami, albo mój ojciec jest blisko mnie, albo zupełnie mnie opuścił.
And I remember sitting at the top of our stairs one time, just sobbing. And it was one of two options.
Uwierzyłam, że to, co mówi Słowo Boże, jest prawdą, chociaż miałam zupełnie inne odczucia.
It was either the Father's close to me or he's totally abandoned me. And I was going to choose in that moment what the word said to be true, even though I didn't It.
Czy to ma sens? Okay.
Does that make sense?
That makes a
I just,
Ma, i to
lot of sense.
I don't,
głęboki.
That's very powerful.
and if you're not able to choose that, no judgment here.
Nie osądzam osób, którym nie udało się w to uwierzyć w takiej sytuacji.
I mean, we're just, sometimes you're just wallowing in, in the thing, and it's not about having a perfect response.
Czasami jesteśmy pogrążeni w rozpaczy. Nasza reakcja nie zawsze jest doskonała i właściwa.
It's not about anything. It's about just being where you are and letting the Father love you.
Chodzi o otwarcie się na Bożą miłość.
And the reality is that as human beings, we are human.
Jesteśmy niedoskonałymi ludźmi.
And as human beings, we're imperfect.
Yes.
W relacjach z Bogiem ta niedoskonałość
And that imperfection in our relationship with God
Mm.
sprawia, że mamy pytania i wątpliwości co do tego, czy Bóg jest przy nas.
invariably makes us question, wonder whether or not he's really there.
And he's so big. He can handle all of that.
Bóg poradzi sobie z tym wszystkim.
And he's like, Season, you don't have to perform for me to love you.
Mówi, moja miłość do ciebie nie zależy od tego, czy dobrze się spiszesz.
Like, you can fall apart, sister. I love you.
Nawet jeśli się załamiesz,
Don't worry about it.
Well, I think what, what you're, you're sharing with our, our viewers is the fact that even though you were disappointed with God
jestem z tobą. Chociaż wydawało ci się, że Bóg zawiódł twoje oczekiwania, chociaż byłaś rozgoryczona, to i
Mm.
and you were upset and you were angry, you still spoke to him.
tak rozmawiałaś z Bogiem, utrzymywałaś z Nim kontakt.
Yes.
You kept talking to him.
Tak. Co masz na myśli,
Yes.
And I heard you say that this was a refining.
mówiąc o szlifowaniu?
What, what do you mean? What, what are you talking about?
Yes. He's always doing more than one thing at a time.
Bóg zawsze robi w naszym życiu więcej niż jedną rzecz naraz, przeprowadzając nas przez to doświadczenie i dając nam w końcu syna, Bóg pracował nad moim charakterem i temperamentem.
And so while he's walking us through this difficult journey and then eventually does bless us with our son Gideon, he's, he's, he's refining me as well. Nothing passes through, everything passes through his hands that, that occurs in our lives.
Wszystko, co dzieje się w naszym życiu, przechodzi przez Jego dłonie.
And so he's like, well, you know what?
Bóg mówi, wiem, że jest ci ciężko, ale wykorzystajmy to dla twojego
I'm just, I know it's hard, but let's use this to, to grow.
So are you saying
rozwoju,
Let's use this
he's
dla
to love you.
deepening your faith, maybe?
wzmocnienia twojej wiary.
Yes, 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 yes,
Jak najbardziej.
That, that throughout the
yes.
W tym procesie nauczyłaś się bardziej ufać Bogu.
process, you're learning to trust him more?
Tak.
Absolutely. And there was a point, um, and this was more recent for me, but there was a point when I had to, um, consider the worst scenario, the worst possible outcome, because we've been trying to have, um, a, a sibling for our son Gideon.
Ostatnio musiałam być gotowa na najgorszy scenariusz, bo staramy się o drugie dziecko. Pomyślałam sobie, Boże, kolejne próby poronienia, a nasz syn dalej nie ma rodzeństwa. Boże, czy Ty wciąż jesteś z nami?
And in that moment, I had to say, Father, no son, multiple miscarriages, uh, no, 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 no ex, no sibling for our son.
Czy Ty mi wystarczysz? Czy jeśli już nigdy nie otrzymam od Ciebie żadnego daru, to czy
Yes, yeah.
What's the worst scenario?
wystarczy mi to, kim jesteś i co dla mnie zrobiłeś?
Are you still God? Are you still enough? Are you still enough? If I never get another thing from you, is who you are and what you've done for me and where I am now in my life, is it enough?
Is it enough?
And
So what I'm hearing you say, Season, is that this is a spiritual experience.
Z tego, co mówisz, wynika, że jest to doświadczenie duchowe, w którym chodzi o rozwijanie relacji z Chrystusem, o zaufanie Mu i o zaakceptowanie tego, że czasami nie dostajemy tego, o co prosimy.
This is about growing in your relationship with Christ. This is about learning to trust him. And this is about also learning that sometimes we don't always get what we ask for.
a thousand percent.
Na tysiąc procent.
We had two miscarriages very recently.
Przeżyliśmy dwa poronienia.
We asked him specifically after the first miscarriage, Jesus was surrendered.
Po pierwszym powiedzieliśmy, Jezusie, poddajemy się Twojej woli.
We're transferring our very last embryo.
Został już tylko jeden zarodek. Niech się stanie zgodnie z Twoją wolą.
So like, big deal.
Ale jeśli to możliwe, niech to nie będzie kolejne poronienie.
Jesus, whatever you want is fine, but please, please not another miscarriage. And that is exactly what happened.
Niestety tak się stało. Co robić w takiej sytuacji?
What do you do?
Wow.
Wow, hold that point.
Zaraz wrócimy do Twojej historii.
Although we don't talk about it much, infertility is not a new issue.
Niepłodność to nie jest nowy problem.
Hannah, Sarah, and Rebecca are three biblical women who experienced infertility.
Anna, Sara i Rebeka to trzy wspomniane w Biblii kobiety, które były bezpłodne.
After a short break, we'll hear more from Susan.
Po krótkiej przerwie wrócimy do historii Season.
Stay with us.
Zostańcie z nami.
Małżeństwo pełne satysfakcji. Znakomity kurs online dla małżeństw. Jeśli w waszym związku nie wszystko jest tak, jak miało być, to wcale nie znaczy, że jesteście przegrani. Wciąż macie szansę. Jeśli jesteście szczęśliwym małżeństwem, nie oznacza to, że nie może być jeszcze lepiej. Kurs Małżeństwo pełne satysfakcji pomógł wielu parom w pokonywaniu kryzysów i trudności. To także świetne wskazówki, które mogą przydać więcej kolorów każdemu związkowi. Zobacz więcej na zdrowie myślnik rodzina kropka p l.
In a recent article in the Columbia Union Visitor Magazine, Susan Cromwell is quoted as calling infertility and miscarriage one of the biggest clubs nobody wants to be a part of.
W jednym z ostatnich numerów Wizyty Magazine Season Cromwell nazwała niepłodność i poronienia jednym z największych klubów, do którego nikt nie chce należeć.
That may be because fifty million couples globally will face infertility this year, and an estimated one in four pregnancies will end in miscarriage in the first trimester.
Przewiduje się, że w tym roku na całym świecie pięćdziesiąt milionów par stanie w obliczu niepłodności, a jedna ciąża na cztery zakończy się poronieniem w pierwszym trymestrze.
Wow, what an amazing story, Season.
Mm, praise God.
And the question I have for you is, this happens to so many people, and yet there are always questions.
Podzieliłaś się z nami poruszającą historią. Tak wiele małżeństw cierpi i zadaje sobie pytanie, dlaczego my?
Why me? Why us?
Dlaczego nam się to przytrafiło?
And why is that?
Mm. You know, um, before I jump into a personal response, I, I'm, I quickly just am looking around the fertility clinic in my mind, seeing that it is no respecter of persons, race, creed, color, sex, anything.
Zanim nawiążę do osobistych doświadczeń, odtwarzam sobie teraz w pamięci obraz kliniki i widzę, że niepłodność nie ma względu ani na kolor skóry, ani na wyznanie. Na nic.
I, the folks that are sitting next to me and, for their appointments in the mornings and their monitoring and their blood draws from and it's really just is not something that, that one type of person or maybe somebody who eats this way or doesn't eat this way or has done this or hasn't done this.
W poczekalni siedzę z ludźmi, którzy przyjeżdżają z najróżniejszych miejsc. To nie tak, że niepłodność dotyka tych, którzy jedzą tak albo inaczej, którzy zrobili to albo tamto. Bardzo często osoby niepłodne są stygmatyzowane.
Uh, it's really just, it's so hard, and there's so much stigma around it, like you said.
Krzywdzące opinie są dodatkowym ciężarem, który trzeba znosić w tej trudnej sytuacji.
Uh, a lot of times other people's opinions can be a very heavy layer over the top of a struggle that we're already going through.
We wspólnotach ludzi wierzących czasami toczą się dyskusje o tym, czy korzystanie z technik wspomaganego rozrodu jest dobre czy złe.
Um, in faith communities, sometimes it becomes an issue of, you know, um, uh, opinions about whether it's right or wrong to receive the assistive technologies.
Ale to jest indywidualny wybór. Ja się tego nie wstydzę.
Um, and that's each person's journey. I have no, like, no shame there, you know?
A sugeruje się, że to może być kara Boża.
And whether or not God is punishing you or God
There are a lot of uh,
Albo
Or, or a
miscon-
że
lack of faith, that you
myths.
brakuje ci wiary.
just don't have enough faith. And I'll be straight with you, for some people, um, choosing not to participate in, uh, assistive fertility treatments is a faith walk for them.
Będę wobec was szczera. Dla niektórych par niekorzystanie z tych technik to jest ich droga wiary. I Bóg ich w tym prowadzi, ale dla mojego męża i dla mnie doświadczeniem wiary jest właśnie korzystanie z tych technik.
And that's exactly where the Lord has them. But for my husband and I, participating in the treatments was our faith walk.
Każdy ma
Okay.
And so everybody's different in this journey.
swoją drogę. To nie jest kwestia nakazów i zakazów.
And it's just, I mean, who's to say?
Yes.
Who's
So what I'm hearing you say, Susan, is that this is personal and it has everything to do with your relationship with God and what God is leading you to do.
To jest osobista sprawa, a twój wybór zależy od twoich relacji z Bogiem, od tego, jaką drogę Bóg ci wskazuje.
individually,
To, że
Yes,
as an individual.
prowadzi cię taką drogą, nie oznacza, że komuś innemu wskaże dokładnie taki sam kierunek.
because the fact that he's leading you one way may not be that he's leading somebody else the same way.
That is the truth. You know, just real quick, I can rattle off a couple different scenarios.
To prawda. Jedna z moich przyjaciółek z powodu ciężkich migren nie może poddawać się terapii hormonalnej, nie może i nie skorzysta z technik wspomaganego rozrodu.
Uh, a girlfriend of mine cannot, cannot handle, because of the migraines and such, cannot handle the, um, the hormones. She cannot use and, and will not use assistive, uh, treatments.
Inna przyjaciółka przyjmuje mnóstwo leków z powodu kilku chorób immunologicznych, ale dzięki tym technikom wydała na świat najpiękniejsze i najzdrowsze dzieci, jakie widziałam.
I have a girlfriend of mine who's on uh, a lot of medication because of immune, uh, immunological diseases, multiple that she has, and produces the most beautiful, healthy babies you've ever seen with assistive technologies.
Kolejna przyjaciółka jest okazem zdrowia. To tylko kilka przykładów.
I have another girl, healthy as a horse. And these are just my girlfriends that are in my immediate circle, not to mention,
And, and you're talking about these, all these individuals are having fertility issues.
I każda z nich ma problemy z płodnością.
yeah, or, or, or not, yes, they're all dealing with fertility issues, uh, of some kind.
Tak. Ostatnio byłam w Montanie, gdzie przemawiałam do grupy wspaniałych ludzi.
You know, I was recently in Montana. I had the opportunity to speak to some wonderful people, and I mentioned my miscarriages and such, and there were fifteen or twenty women to, to standing there to talk to me with tears in their eyes who had experienced miscarriages, not even fertility issues, but miscarriages alone.
Wspomniałam o swoich problemach. Podeszło do mnie dwadzieścia kobiet ze łzami w oczach. One też miały poronienia. Dwie z nich to żony pastorów.
Yeah.
Two of them were pastors' wives.
Wow.
Yeah.
So more often
To
Okay, so It's,
than not, it's happening.
zdumiewające, jak wiele osób ma te przykre doświadczenia.
it's, it's amazing how many people are going through it. And it's funny that you, you say it's a club nobody wants to be in.
Jak powiedziałaś, nikt nie chce należeć do tego klubu.
That's the truth.
And so many people are in it, but they don't know other people are, are, are sharing this journey with them.
Wiele osób ma te problemy, ale nie znają innych osób, które też się z nimi zmagają.
We ourselves have had an issue with miscarriages.
W naszym małżeństwie również zdarzyły się poronienia.
We have, um, we've had four pregnancies
Mieliśmy cztery ciąże, ale
Mm-hmm.
and two births.
dwa porody.
And I've seen you post, and I, there's
And, and
Czytałam o waszych przeżyciach i bardzo mi to pomogło.
such an encouragement to me personally, your posts are.
I was so surprised that so many people
Byłam zdumiona, ile czytelniczek skomentowało
That
responded in the way
mój
was a
that they
post.
big,
did.
To było szokujące.
It really threw me, but it reminded me and it alerted me to the fact that so many people are dealing with, with this issue.
Uświadomiło mi to, jak częsty jest to problem. Dziękuję, że podzieliłaś się z nami również swoją historią.
And so we're so happy that you're sharing your story.
Poruszający w niej jest czynnik wiary.
What is really, um, powerful about your story is your story of faith, that this is beyond just having a baby.
Tu nie chodzi tylko o urodzenie dziecka, ale o zasadnicze pytanie. Boże, czego ode mnie oczekujesz?
That's what we're hearing. This is, this is you turning to God and saying, God, what do you want from me? So I really want to hear a little bit more about your faith and how you perceive this faith, even in the midst of having this second or third miscarriage.
Powiedz nam coś więcej o swojej wierze, szczególnie w obliczu trzeciego poronienia. Po pierwsze, jest to bardzo trudne doświadczenie, więc jeśli twoja reakcja nie będzie właściwa, to się tym nie zadręczaj.
yes. You know, um, I just, it's just hard, number one. So if you don't have the quote unquote right response, please take it easy on yourself. Please, please.
Trzeba to przeboleć.
It's okay. Because I'll tell you, with Gideon in that first set of, I wasn't sharing.
Pierwszy etap, który doprowadził nas do narodzin Gideona, to było dla mnie okropne doświadczenie, ale nikomu o tym nie mówiłam.
I was having a terrible time with this process. I was, I was not handling it well.
Źle sobie radziłam z tą sytuacją.
Ale
So there's been a growth
There
rozwijałaś się duchowo.
with you.
has been. And so now that I've had the experience, the Lord's enabled me, and let's be clear, it's Him enabling me to share these things, um, to provide community for others.
Tak, i Bóg umożliwił mi podzielenie się swoim doświadczeniem. W ten sposób powstała społeczność wspierających się osób. Ktoś mnie zapytał, czy każdy musi tak otwarcie mówić o swoich przeżyciach?
And somebody asked me, Susan, should everybody share the way you do?
No.
Right.
I, I, no.
Right.
Praise Jesus
Oczywiście, że nie.
People need to know that.
told me to.
Jezus prosił mnie, żebym o nich
Personal
Yeah.
I'm obedient to what he's asked me to share.
opowiadała i dlatego to robię. Chwała Bogu.
And you know what? Praise God, maybe you won't have to, because we've kind of linked arms together and we're a community now.
Może właśnie dlatego ty nie będziesz musiała o tym mówić, bo teraz tworzymy już społeczność i ten ciężar
And maybe that'll lift the burden for you.
Right.
został z ciebie zdjęty.
And you know, folks will see it and be like, oh, too much information, Susan.
Ktoś inny mówi, za dużo informacji.
And praise God, then it's not for you,
Dziękuj Bogu, że
It's not for you.
sweetheart.
Right.
I love you, but just scroll on, sweetie.
tobie nie są one potrzebne. Po prostu przewiń ekran i poczytaj o
Yeah.
<laughs>
Speaking of, speaking about
czymś innym.
A propos społeczności.
community, in, in the Visitor magazine, you mentioned, uh, Paul's words
We wspomnianym czasopiśmie cytowałaś apostoła Pawła, który w
Mm-hmm.
in the book of Galatians, I believe it's chapter six, where he says, bear one another's burdens
szóstym rozdziale listu do Galacjan napisał: Jedni drugich brzemiona noście.
Thus
and
W ten
fulfill the law.
thus fulfill the law of Christ.
sposób wypełnicie prawo Chrystusa.
And this is
Amen.
Właśnie o tym mówisz.
what I'm hearing you say, that you're sharing because you are trying to bear one another's burdens.
Dzieląc się swoim świadectwem, nosisz brzemiona także innych osób.
You're trying to be faithful to, to what the Word of God is saying and help others to understand they're not the only ones that are going through this.
Jesteś posłuszna temu, co mówi Słowo Boże. Uświadamiasz innym ludziom, że nie są jedynymi, którzy przez to przechodzą.
Że nie są sami w tym doświadczeniu i że
Amen. I mean, it just so that people know that they're not alone.
Yes.
niekoniecznie muszą się nim dzielić.
Um, and whether they share or don't share, that's totally fine.
Jestem na przykład w kontakcie z kobietą, która mieszka na drugim krańcu świata i też ma ten sam problem.
I'm, I'm communicating with a woman who's in a very far away foreign country right now, who's going through fertility as well.
Koresponduję z innymi osobami i otrzymuję od nich świadectwa.
I'm receiving private messages. I'm receiving s-, other people's stories.
Odczuwamy radość, wiedząc, że przechodzimy przez to razem, choć oczywiście nasze historie się różnią.
I mean, and it's just such a joy to know that we're out there and we're, we're together, although our stories are different, we're, we're together.
But there's something very
And
Nie każdy musi dzielić się swoją historią, ale jeśli ktoś to zrobi,
powerful that also happens when you share your story. Again, not everyone needs to share, but
mm-hmm.
to przerywa ciszę i usuwa poczucie wstydu.
what it does is it takes the silence away from it, and it also
Yes.
Kobiety często są zawstydzane.
removes some of the shame,
Praise God.
Niestety w wielu społeczeństwach, także zachodnich, jeśli nie możesz mieć dzieci, to jesteś napiętnowana.
because there's so much shame for us as women. Unfortunately, in many societies, including in the West, if you're not able to have a baby, there is a huge stigma.
Wzbudza to poczucie wstydu w kobietach, które chcą mieć dzieci, ale nie mogą.
Yes.
And, and so it comes to us as shame as women, um, who wanna have children.
Myślą sobie, moje ciało
My body's not
And
nie działa.
working.
yeah.
Yeah. Not to mention the fact,
Yeah, my, my body's.
And, and you mentioned some of the, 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 um, the myths that are out there, and we probably should highlight a few more of those.
Mówiłaś o szerzących się mitach. Powinniśmy o kilku wspomnieć.
Um, well, there are a lot of things that I think are, um, that I did that I feel like might have been helpful.
Robiłam wiele rzeczy, mając nadzieję, że okażą się pomocne, na przykład cały czas nosiłam skarpetki.
I wore socks on my feet all the time.
Mówi się, że ciepłe stopy to ciepłe ciało, no i że w takim środowisku łatwiej dochodzi do poczęcia.
They say that a warm feet is a warm rest of the body. Um, and so that makes it a nice cozy environment.
Gdyby ktoś mi powiedział,
Um, but I'll tell you, if they told me to hop on one leg and braid my hair out like this on one side, I'd have done it.
że mam skakać na jednej nodze i zapleść sobie warkoczyk po jednej stronie głowy, to tak bym zrobiła, bo chwytamy się wszystkich sposobów.
Because we're just doing everything. Um, I did as much as going into M T H F R gene mutation research online and figuring
Doszło nawet do tego, że rozczytywałam się w zamieszczonych w internecie badaniach na temat mutacji genu M T H F R.
tell us what that means.
out it's the,
Co to za gen?
Gen reduktazy metylenotetrahydrofolianu.
uh, methyl tetrahydrofolate. Okay, Jesus, help me out.
We get it.
Straszna nazwa.
We get it. Gene mutation.
No dobrze, mutacja
Basically, it
<laughs>
genu.
has something to do with, uh, like a cell division in the body and the process of, you know, cleansing, et cetera.
Chodzi o podział komórkowy i metabolizm kwasu foliowego. Mutacja tego genu sprawia, że kobiety mają problemy z zajściem w ciążę, a jeżeli już to nastąpi, to z jej utrzymaniem, ale o tym
So folks that have an M T H F R gene mutation do have a difficult time conceiving or maintaining once they have conceived.
Okay.
But you know, honestly, my specialist knew about all that.
wszystkim wiedział mój lekarz, więc ja już nie musiałam się dokształcać.
Yeah.
They knew I didn't need to.
Mówimy ludziom, że powinni robić i to, i tamto, ale nie wiemy, z kim rozmawiamy.
And when we're telling other people there's all these things that you should be doing, for somebody, you don't know who you're speaking into.
Może się okazać, że zrobili już tak wiele, iż Bóg chce, żeby w końcu trochę odetchnęli, a nie byli ciągle zasypywani pytaniami o to, czy jedzą nabiał, czy nie, czy są
For somebody, maybe they've been doing so much that their job, the Lord actually wants them to relax a little.
Yes.
weganami, a może są na diecie
Okay.
Okay, so somebody's saying, Season, you should be doing this and
paleo, pegan lub
Yeah.
you should be, what are you eating?
keto.
Are you eating dairy or not eating dairy? Are you a paleo, a vegan?
A pegan, keto, are you, I mean, just,
And you're saying turn back to Jesus.
Ty radzisz polegać na Jezusie.
<sighs> he will guide you.
Tak, bo On cię poprowadzi.
Well, we're talking about infertility and miscarriage today.
Rozmawiamy dziś o niepłodności i poronieniach. Już za chwilę dowiemy się, dlaczego Season nie traci nadziei.
In a moment, you'll learn more about Season's journey and why she still has hope.
Wracamy po przerwie.
Stay with us.
Fascynacja? Romans? Parazwiązek? Jakie tworzysz relacje? Czy twoje małżeństwo jest powierzchowne, funkcjonalne, a może głębokie? W jaki sposób uodpornić się na zdradę oraz jak budować atmosferę zaufania i bliskości w związku? Gabor Michalec, ceniony terapeuta partnerski i rodzinny, odpowiada na te pytania w książce Żadnych gierek. Dowiedz się, jak chronić granice twojego związku. Zobacz więcej na sklep kropka znaki czasu kropka p l.
Season Cromwell and her husband want to have a sibling for their son Gideon, but are hampered by infertility and miscarriage.
Season Cromwell wraz z mężem stara się o rodzeństwo dla swojego syna. Zmaga się z niepłodnością i poronieniami.
She's talking about it today in hopes that it will help others facing a similar journey.
Mamy nadzieję, że jej świadectwo pomoże innym parom.
So, Season, we're so impacted by what you're saying.
Mówisz o bardzo poważnych sprawach.
And as I'm listening to what you're talking about and mention the fact that you're trying for a sibling for Gideon,
Wspomniałaś, że staracie się o brata lub siostrę dla swojego syna.
Mm-hmm.
you're in the middle of that.
Yes, we are in the midst.
And yeah,
Um, so,
Tak, jesteśmy w
what has happened?
so since, um, you know, we've talked about the fact that we used fertility treatments to get pregnant in the first place.
trakcie. Jak wspomniałam, zaszłam w ciążę dzięki terapii niepłodności.
We had embryos.
Mieliśmy swoje zarodki.
We had one pregnancy that didn't, one, um, one embryo transfer that did not work.
Jeden z dwóch transferów okazał się nieskuteczny. Zaszłam w ciążę, ale nastąpiło poronienie.
We transferred to the second one, two as well.
To jest bardzo trudne doświadczenie, ale jestem wdzięczna Bogu za terapeutów i oczywiście za mojego męża, który jest nieocenionym wsparciem.
We did get pregnant, but we had a miscarriage. Um, it's very difficult. Um, but I praise God that I have a counselor and I had someone to talk to. And of course, um, my husband, my husband's been a wonderful support. Um,
Chwała Bogu za
Praise God for a good husband.
yes, yes, yes.
dobrego męża.
And then of course he's going through this as well.
Of course.
On też to przeżywa.
Yes, yeah, yeah.
Of course.
He, he copes very differently.
Radzi sobie z tą sytuacją zupełnie inaczej.
Yes.
Chwała Jezusowi za tę różnicę, bo dzięki temu się uzupełniamy.
Um, praise Jesus that we're opposites, because then we, you know, the Lord helps us to
Can help you.
Modlimy się,
fill in. <laughs> Yes.
Balance each other out.
Boże, oby nie kolejne poronienie, ale poddajemy się Twojej woli.
Um, but this, so we asked the Father, Lord, please, not another miscarriage. We're surrendered to your will. And it happened identically, um, another miscarriage.
Niestety sytuacja się powtórzyła. Mieliśmy następne poronienie. I to całkiem niedawno.
So, um, that was very recently.
Przykro nam.
And
We're so sorry about that.
Thank you very much.
Dziękuję.
how do you deal with that?
Jak radzisz sobie z tą sytuacją?
What does it say to you? What it, what does it do to your faith?
Jak wpływa ona na twoją wiarę? Jak wygląda twoja reakcja?
And how do you respond? What has it been like?
In the, it's, I, I've responded differently than I have in the past. So the Father Has, has shown me that I am capable.
Jest inna niż na początku, bo ojciec pokazał mi, że z nim mogę sobie z tym poradzić, chociaż teraz było o wiele trudniej w porównaniu ze starą Season.
Um, however, um, it has been extremely difficult. The first miscarriage, I was able to move through, um, um, surprisingly well.
Pierwsze poronienie zniosłam zdumiewająco dobrze.
So I praised Jesus for that
Wielbię za to Jezusa. Ale
Praise God for that.
in comparison to the old season.
teraz to był nasz ostatni zarodek.
Um, but this second one, I think because it was our final embryo, our very last one, our numbers looked good, and then the, the miscarriage occurred in the same pattern.
Wyniki wyglądały dobrze, ale znów nastąpiło poronienie.
It was really hard and still is.
To było i wciąż jest bardzo trudne doświadczenie, a rozmowa z wami jest częścią mojego
Yeah. So sitting with you guys, this is really an opportunity. It's part of my healing journey, honestly.
We thank you for sharing with us, especially have, having had a miscarriage so recently.
procesu zdrowienia. Dziękujemy, że się z nami tym dzielisz, szczególnie po niedawnym poronieniu.
Yes, yes. Um, I gotta tell you, I really feel like somebody needs to hear this, and, and there's no consolation, okay?
Czuję, że ktoś powinien to dziś usłyszeć. Jezus nie daje nam nagród pocieszenia, zawsze daje nam coś lepszego.
'Cause Jesus doesn't give consolations, he gives better. But a no here, if you're going through something like this and you've experienced a no, or you, like women, so many women have had way more miscarriages than I had.
Jeśli w jakiejś sytuacji otrzymujemy odpowiedź nie, a wiele kobiet miało więcej poronień niż ja, jeśli w tej sprawie odpowiedź brzmi nie, to w innej sprawie odpowiedź brzmi zdecydowanie tak.
If it's a no here, then it's an amazing yes here.
Być może to nie będzie dziecko, może to być coś, czego w ogóle się nie spodziewasz,
Okay, I, I don't know if that's a, I
And that means
bo właśnie taki jest nasz Jezus.
don't know if that's a child. I don't know if it's something that you never even knew or you could ever expect, because it's above and beyond what we can comprehend.
Darzy nas ponad spodziewanie. Nie wiem, co to będzie w twoim przypadku, ale wiem, że Bóg nie jest Bogiem niedoboru.
That's our Jesus. I, I don't know what that is for you, because we're all individuals.
Jeśli nie otrzymam dziecka, to Bóg obdarzy mnie jeszcze większym błogosławieństwem, a nie życiem typu nagroda pocieszenia.
But this here, he's not a God of lack. If it's no here, it's child, I have more, not I have less and I'll give you a consolation life.
Jeśli w tej kwestii Jezus mówi nie albo jeszcze nie teraz, to w innej mówi tak.
It's more here. And so when Jesus says no, or not yet for some of you, it's yes here.
Daję ci życie w obfitości, bo jestem Bogiem, który zawsze daje więcej, a nie mniej.
And yes, abundant life. Yes, I'm a God of abundance and more and not less.
Jezus nie po to umarł, żeby dawać nam mniej.
He didn't die to give us less.
So, so are you saying that in the midst of your pain and your hurt and now healing,
W czasie tych trudnych doświadczeń i procesu zdrowienia wciąż zauważasz Boże błogosławieństwa i wyczekujesz kolejnych.
Yes.
you're seeing future blessings or current blessings?
Oczywiście.
I, like this, and I, everybody's journey is different, but I feel like as soon as my physical <laughs> strength returned after this, this last miscarriage, the Father has had me running, and not in a bad time management way, but just in a, Jesus is calling me to do things.
Gdy tylko wróciły mi siły po ostatnim poronieniu, ojciec wskazał mi kierunek działania. Jezus powołał mnie do określonej misji. Prowadziłam posługę modlitwy wśród osób zgromadzonych na spotkaniu namiotowym w Montanie. Bóg pozwolił mi przemawiać w miejscu, w którym wydawało mi się, nigdy się nie znajdę.
I've had opportunities to, um, minister through prayer to folks at the Montana camp meeting.
To jest wielkie błogosławieństwo.
The Lord has provided a speaking opportunity somewhere where I never thought I'd be able to go, and what a blessing and an honor it's going to be.
Teraz jestem z wami. Mogłabym wymienić wszystkie bolesne doświadczenia z mojej historii. Dziś przedstawiłam tylko pewien wycinek i moglibyśmy płakać.
I, I, um, I, I have uh, the opportunity to sit with you guys. And I have to tell you, I could line up all the pain and line up the journey and the story, because this is only one part of it. And, and we could look at that and sob over it.
Oczywiście na płacz też jest czas.
Yes, some of it's appropriate to sob over those things.
Ale gdy patrzę na tę historię z perspektywy, to widzę, że właśnie dzięki tym wydarzeniom mogę teraz tutaj być nie dlatego, że wszystko zrobiłam dobrze
But when I stand back and look at it now, it's because of those things in my life Jesus is
that's incredible.
i że miałam dobre nastawienie, nie dlatego,
I have the opportunity to sit here, not
Yeah, that's powerful.
że sama
because I've done it right, not
Yeah.
coś osiągnęłam, ale dlatego, że Jezus ma plan.
because I have the right attitude, not because I'm doing anything myself, but because Jesus, he has a plan.
W pierwszym liście Piotra, rozdział piąty, wiersz dziesiąty, czytamy: Bóg wszelkiej łaski, który nas powołał do wiecznej swej chwały, po krótkotrwałych cierpieniach naszych sam nas do niej przysposobi, utwierdzi,
And the word says in First Peter five ten, after you have suffered a little while, I, not I'm gonna, or I'm gonna send somebody, I, or he himself, he
Yes, indeed.
umocni, na trwałym postawi gruncie.
himself, him will perfect, establish, and strengthen you.
Bóg dotrzymuje obietnic w moim życiu.
And he is making good on his promise in my life.
So I'm hearing you say, Season, that all of this experience has come to make your faith stronger
Te przeżycia wzmocniły twoją wiarę i pomogły ci w osobistym rozwoju.
I, so much, I mean,
Zdecydowanie tak.
and to help you grow
Bardzo zbliżyliśmy się z mężem.
revolutionary.
Nie myśleliśmy, że to jest możliwe.
Without this journey, it, it, it's knit my husband and I together in ways that we never knew was possible.
Chwała Jezusowi za mojego męża.
Praise Jesus for my husband.
because you're praying about this.
Wspólnie się modliliście.
Yes, we're praying, and then we're both, even when we're not doing it right for each other, we're learning in that, and then we're able to come together and figure it out and have conversations and depth.
Tak. Uczyliśmy się, jak odnosić się do siebie w tej sytuacji. Wspólnie rozwiązywaliśmy problemy, dużo rozmawialiśmy.
Um, there's a depth in our relationship that we would have not had previously.
Wcześniej nasza więź nie była tak głęboka i zażyła.
Um, uh, there's this, we most certainly,
So you're turning towards each other and you're going through this together.
Zwróciliście się ku sobie.
yes,
And that's very important because these, these challenges and these traumas can actually, um, separate couples.
Szliście tą drogą razem. To bardzo ważne, bo takie traumatyczne sytuacje mogą doprowadzić do rozstania.
absolutely.
To wspaniale, że zwróciliście się do Jezusa, bo to zbliżyło was do siebie.
And so how powerful that you are turning to Jesus and you're turning towards each other. That's very critical.
Now, with I also have a counselor that I see
Skorzystałam też z pomocy terapeutki, z którą spotykam się
That's
personally, not couples,
osobiście.
also very important.
Musiałam nauczyć się wytyczać
my own counselor, because I,
Yes.
zdrowe granice w związku i jak w tym trudnym czasie wyrażać swoje potrzeby.
I need to learn more about healthy boundaries. I need to learn more about expressing what my needs are in this time.
Gdybym mogła coś zmienić w swojej historii, to o wiele wcześniej zwróciłabym się o pomoc do terapeutki.
Um, there's, there's so much, and if I could change anything from the first rounds of I V F to the second rounds, I would say I'd get a counselor earlier.
Yes.
Mm.
Bardzo często wśród ludzi wierzących panuje przekonanie, że jeśli udajesz się do terapeuty, to coś jest nie
And you know what? Many times, uh, especially in the faith community, there is a sense that if you have to go to a counselor, that there's something wrong
No.
tak, bo to Bóg powinien rozwiązać twoje problemy.
because God should take care of all of it. But if we look at First Corinthians chapter twelve, it speaks about the gift of the Spirit.
Ale w dwunastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian mowa jest
Mm.
And one of those gifts is the gift of help.
między innymi o duchowym darze niesienia pomocy. Na
Amen.
That's counseling.
tym polega terapia.
These are gifts that God has left in our church for the building up of the believers, the
Bóg udziela Kościołowi darów duchowych, aby ciało Chrystusowe mogło się budować.
Body, edify.
body of Christ. So if you go there, um, it's God providing another opportunity for you to connect the gifts that He's left in the body of Christ so we can grow in our relationship with Him and
Udając się do terapeutki, korzystasz z jednego z Bożych darów pozostawionych wspólnocie ludzi wierzących, abyśmy rozwijali się w naszych relacjach z Bogiem i uczyli się polegania na Nim.
Absolutely.
to learn how to depend on Him and
Nie powinniśmy
Amen.
not only move on what we're thinking we want for ourselves, but what is it that God really wants for us and what is it that He wants to teach us?
skupiać się na własnych pragnieniach, ale pytać, czego Bóg chce dla nas i czego chce nas nauczyć.
Amen.
Yeah.
Amen. And it's quite a burden, you know, and I don't think my husband should have to carry all of that for me, although
To jest poważny ciężar i mój mąż nie powinien sam go ze mną nieść, choć
Absolutely.
his desire is to
oczywiście mnie kocha i wspiera.
Yeah.
serve and to love. But the counselor gives me an advocate, honestly.
Terapeutka jest kimś, kto stoi po mojej stronie.
It's not that I'm broken or need fixing.
Potrzebuję kogoś, kto podejdzie do sprawy fachowo i będzie mnie wspierać.
I just ha- I need somebody who's on my side, who's my advocate.
Yeah. Yeah. So we only have
Absolutely.
Co poradziłabyś komuś,
about thirty seconds left.
Mm-hmm.
If you have any counsel for someone else that's going through this, what would you say to them?
kto przechodzi podobne doświadczenia? Nie zadręczaj się.
Um, please give yourself mercy and grace, um, and, uh, s-, uh, seek somebody to talk to.
Znajdź kogoś, z kim mogłabyś porozmawiać, kogoś, kto zna się na rzeczy.
Please find somebody to talk to who understands the process. Um, and just know that Jesus has you.
I wiedz, że Jezus trzyma cię w
Amen.
Amen.
swoich dłoniach.
Amen. Thank you so much.
Season, dziękujemy ci, że zechciałaś nas odwiedzić.
Season, you have been an awesome guest. We thank you for being with us today.
Dziękujemy też naszym widzom.
And thanks to our viewers for watching Real Family Talk.
Do zobaczenia w kolejnym programie.
We'll see you next time.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei dla telewizji Hope Channel Polska. Tekst Piotr Lazar. Dźwięk i montaż Mateusz Pawłowicz. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytali Anna Maria Buczek i Jan Tuzin.